Cześć, jak się macie, kochani, nazywam się Weza i zapraszam was dzisiaj do kolejnej gry rodzaju I O. Wiem, nie robiłem ich dużo, ale wpadłem na tą ciekawą gierkę.
<laughs> Jak najszybciej przed wszystkimi innymi.
Więc jak spodoba wam się ta gierka, to nie zapomnijcie o łapce w górze. No, um, um, um.
Się bierem, nie?
Tutaj jest napisane krew i o, myślicie, o Boże, co to, prawdziwa krew czerwona i o? Nie, ja wam powiem, co to jest, tylko nazwę się szybko. Kapitan Siuśko! O, będę kapitanem Siuśko, więc jesteśmy na statku. Ogólnie pierwszy raz, jak, jak odpaliłem tą grę jakieś dziesięć minut temu, to stało się coś strasznego. Znaczy, nic się strasznego nie stało. Byłem po prostu sam na takiej małej, tej, takiej tratwie, nie? No, i byłem na tej tratwie, nie? I, i ja wam mówię, to jest straszne. Zobaczcie, widzicie gościa w czapce? Hej!
Nie rozumiem nic.
No i ogólnie jesteśmy tutaj piratami i musimy zbierać te rzeczy, żeby nasza, nasza ta urosła. Nasza flota. Nie, flota to kilka statków. O, ten kapitan dobrze sobie radzi. Ej, no kurde. Ja to mam dobrych przyjaciół normalnie. Tu, panie kapitanie, burta na lewym horyzoncie.
Czy jak to się mówi?
Panie kapitanie, ja się zajmę tym statkiem, pan się nie martwi, panie kapitanie. Chociaż to ja jestem prawdziwym kapitanem, ja jestem kapitan Siuśko. Tam jaka wymiana. On ma wielki statek. On ma gigantyczny statek. Jaki my mamy? My mamy jakieś kurde... Pff, yeah, yeah, yeah. Czyli im więcej chyba zestrzelę, tym więcej mi się należy za zni... U! Uuu, nasze życie leci do dołu! What the... <laughs> Uciekajmy, uciekajmy, uciekajmy! Uciekajmy szybko, żeśmy... Cholera się nastawili na nas oboju! No, żeśmy normalnie umarli. No to peszek grzesznie. Game over, płacząca buźka. Nie no, to było smutne. To było smutne bardzo. Tak. Jestem teraz kapitanem, widzicie? Tak to wygląda. Tak wygląda prawdziwy kapitan. Dobra, wiem, mam pomysł. Będę jednym z tych kapitanów. Będę jak ten sęp. O nie, poczekaj, dobiję tego, dobiję, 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 dobiję. Ale zebrałem suppliesów. Do wyspy, do wyspy, do wyspy, do wyspy, do, do wyspy. O, uciekajmy, proszę was, uciekaj, nie top się, nie top się. Ta gra jest scary. Dobra, życie się całe szczęście odradza, więc nie mam się o co martwić. Nie mam się o co martwić chyba, nie? Lukas, jesteś moim nowym przyjacielem. Ja cię szanuję. Klep go, klep go, klep go, klep go, klep go. Tylko że ja będę zasługiwał, to ja go strzelam więcej niż ty. Kupuj rafta. Kupuj rafta. Tak! I'm my own kapitan. <laughs> Dobra, i to właśnie chciałem. To właśnie chciałem. Ja chcę być kapitanem swojego własnego losu i będę po prostu chodził i zbierał skrzynki. Jak to prawdziwy kapitan... O nie, tam już i lecą po skrzynki, ja się nie będę przejmował tymi ludźmi, ale tego to zabiję. Tego zabiję, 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 zabiję. O nie, no! No nie. Zabrał mnie skrzynkę.
Co zawracaj? trzysta sześćdziesiąt. Tak, to będzie moja skrzynka. Zawracaj szybciej i no. I no. O, dobra, mam sześćdziesiąt. Jezu, ale on mnie niszczy. Ale on mnie niszczy ktoś. O Jezuś, o Jezuś, o Jezuś, o Jezuś, o Jezuś. O Jezusiu, o Jezusiu. Tak! Nie! Kapitan Siuśko! Nie poddaję się nigdy. Jestem kapitanem mojego statku. Będę tym razem odważny. Nie będę się lękał. Nie ma mnie. Ja nie istnieję w waszym świecie piractwa. Ja przyszedłem tylko pozwiedzać wodę. Zostaw ty mnie. Zostaw ty mnie w spokoju. Halo. Jam ci nie wróg. Jam ci dobry ziomek. Dosyć duża paka. Dosyć duża paka, dobra. Ja się skupiam, naprawdę się skupiam. Ja będę właśnie sobie tak żył. Właśnie tak sobie będę żył. Tak sobie będę żył i zbierał kratki do końca życia. Och, jak dobrze. Dobra, teraz wystarczy zaatakować tego jednego. Chodź. Zaatakujemy tego jednego. Cholera, trafił mnie. Szkubańczyk. On chyba gra w to od czterystu lat. Nie, nie daje się. Nie, nie daje się. Codziennie. Kurde, przegrywam! Okej, kochani, ode mnie to tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, kliknijcie łapkę w górę. Zasubskrybujcie ten kanał, jeżeli wam się podoba kanał i chcecie być na bieżąco, to oczywiście zapraszam. No, ode mnie to tyle. Trzymajcie się, kochani, do następnego razu. Pa, pa!